Z wykopu nazywasz, chłopie? No bo wejdź kurwa na tak Famemma i jedyne co tam będzie kurwa to wyzywanie mnie i Sandry. No.
Ja bym powiedział, ale czekaj, daj skończę jeszcze tylko. Ja bym powiedział, że influencerzy więcej wydają na ubrania niż na samochody. I to tak po każdym widzę.
No.
Wszyscy wydają więcej na ubrania niż na samochody. Leasing to jest ile? 3 koła, 4 miesięcznie?
Świetna narracja Mlekołaka. Każdy, kto go nie lubi, jest z wykopu. W sumie nawet fajnie, bo jesteśmy sławni. Wycieranie sobie mordy Sandrem i dzieckiem trzeba zacząć. Tymczasem Sandra. Widać po Sandrze, że ta cała sytuacja z rodziną przyprawia jej smutek, aż przykro się na to patrzy. Ja mam taki wyraz twarzy, plus nie mam makijażu, jedynie wkurwia mnie to, że ktoś takie głupoty wymyśla i to tyle. Przykro mi nie jest. No to dobra mina do złej gry. Czy Maja zdaje sobie sprawę, tu o Mai jest? Tak pierdoli, że wszyscy się tam ślizgali, a ciekawe jest to, że akurat on wpierdolił barierki przez cały dzień, czy tam nawet tydzień. Boxdel Maraka, bo powiedział, że wykryto u niego gówno, więc trochę jakby w tym kierunku. Ha, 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 Nitro, jechałem 50 na godzinę, nic się nie dało, nie wyhamowałem barierka, co on pierdoli? Tu o Mai, Nitro już rozjebał furę. Akurat z tą solą na asfalcie to coś w tym jest. Nie wiem, co oni za gówno sypią, ale jest w tym roku tragedia. W pierwszej chwili myślałem, że mi się coś zepsuło z ABS-em, ale ten asfalt jest pokryty lodem, mimo że temperatura jest na plusie. No dokładnie to, co napisał. Jedyny mądry. No jeszcze konia walisz w międzyczasie mlekołaku. Ale Nitro Szczur jest jebany na Twitterze. Jakim cudem on ma jeszcze prawo jazdy? To jest tak Fame MMA, to nie jest kurwa nic ze mną związanego. Przełamałem się i zasubowałem na chwilę mleko. Pisze, że wyzywał adminów GTA, że wykupi jego całą wioskę i rodzinę. I zgadnijcie co? Shadowban. Ja pierdolę, ale upośledzenie widzowie u Nitro. A może Nitro chciał samobuja jebnąć, patrząc na to, że za tymi barierkami wgniecionymi w jakie się wjechał są tory. Coś spokojniejszy dzisiaj nas Nitruś. To nie jest tak kurwa powiązany ze mną. Ale zabawne jest to, że większość czatu Mlekołaka przyznaje rację Boxdelowi, a najbardziej zagorzali fani Mlekołaka piszą, że to ludzie z wykopu. Hejt na Mlekołaka, wykop. Marek Chrobak zakłada, że będzie to walka przed czasem. Okej, nie ze mną. Mlekołak nieudolnie próbuje się wytłumaczyć na swoim streamie. Nitro, czy jest ktoś, kogo kiedyś wyzywałem, bo jest biedny? Dajcie przykłady. Widz. No wtedy powiedziałeś, że po hajsu taki nie schylasz. Mów. No tak, ale ja wtedy mu powiedziałem na zaczepkę. No, najśmieszniejsze jest to, że wszyscy się śmiali, kurwa. Nikt się nie poczuł urażony, wszyscy się śmiali. Wiadomo, co dolega Boxdelowi, okej. BMW pewnie się cieszy z takiego klienta jak Nitro Szczur. Co chwilę jakaś kolizja. Jakoś nie potrafię współczuć Mlekozyniakowi, że ma tak przejebane teraz, a ogólnie to mam dużą empatię nawet do osób, których nie lubię. Ile Nitro rozjebał już samochodów? Nitro stanowi zagrożenie na drodze. Boxdel, masz swoje 5 minut na wykopie, dzisiaj cię lubimy, ale pilnuj się, bo Wake Family, dzieciaki Indygo czuwają. Crash. Rok idealnie podsumował tą dramę. To też. Zaczynamy. Przypominam, że Nitro jest zniszczony dzięki wykopowi, który wstawił gifa porównującego syna Nitra do tej kwiuta i temu gladiatorowi. Szanujesz, plusujesz. Boxdel obrał bardzo dobrą taktykę. Wyciąganie brudów nie zadziała na odbiorców. Postawił się w roli spokojnego, dorosłego mężczyzny. Sprawia wrażenie dużo bardziej dojrzałego i ogarniętego gościa. Nitro przy nim wygląda teraz jak spłakana dziewczynka. We Wrocławiu powinien dodać opcję na Josiku, że Nitro jest na drodze i w którym kierunku jedzie. To śmieszne akurat jest. <laughs> Bąbel i bossowie Fame jednak się obsrali Mlekołaka i tym łagodnym filmem wyjaśnili dramę. Szkoda, bo Mlekołak zapowiadał, że jak będzie wyjaśniał Boxdela, to oberwą po stronie. W tym miał wyświetlić Andrzeja z Fame, to niby jakiś tajemniczy podwykonawca, którego wielcy bossowie się słuchają. Wardęga o nim nie wypowiada się na live, bo ma zakaz. Fame się obsrało, Konop miał rację. Jak to interpretujecie? Według mnie rezygnacja z Murana. I to ten. Totalnie, kurwa, wszystko jest o mnie. No nie, bo ja wam po prostu mówię, że ci ludzie mają obsesję. No. No.
Znaczy tak Famemma to jeszcze tylko chciałem powiedzieć, to po prostu najpopularniejszy tag na wykopie. Jak była taka moda jeszcze, żeby też pisać, że na Ksaja to też tam było dużo i w sumie na mnie.
A...
Ale to chwilowe było, no my nie jesteśmy tak gorącym tematem w internecie jak ty.
No.
No tam często piszą.
No. <laughs> Więc no. No jestem najsławniejszy. Ej, wyobraź sobie, że masz na czymś punkcie taką obsesję. I najśmieszniejsze jest to, że tych ludzi jest mało. Ale oni robią sztuczny tłum, kurwa. Oni mają 10 kont, 80 Twitterów, kurwa, wiesz, przelogowują się, żeby gdzieś zagłosować. <laughs> No. Najpopularniejszy tak na wykopie to przegryw, okej.
A, no to sorry.
No tak, no to w sumie tak, no nie dziwię się. <laughs> A. To ten Andrzej swoim wie ktoś? Ja wiem.
A to o tym Andrzeju nie można mówić? Mi nikt tak nie powiedział.
Andrzej ogólnie jest osobą, że jak na przykład była drama, co Polak się tam szarpał z medykami, to na następny dzień, wiesz, bo ludzie to nagrywali, bo on tam poszedł, no nie powiem co robić, bo sobie wnioskujecie kto to jest, to każdy kurwa miał telefon, że ma ten fragment wypierdolić, nie dlatego, że coś się tam dzieje, czy po prostu tam jak jest ten chłop, że ma to wyciąć, bo on nie chce być w internecie. No. No. Ogólnie Andrzej to jest osoba, która im na ucho gada, na ten, jak to się nazywa, no na te ucho, na te słuchawki, co oni tam mają, co mają mówić, nie? Jak ktoś im zada ciężkie pytanie, to wiesz, jest taka chwila, że ktoś musi się zastanowić, albo leje wodę przez 10 sekund, aż ten mu na ucho powie, co ma odpowiedzieć. No. I Andrzej ogólnie jest osobą, która jest odpowiedzialna, nie wiem, jest odpowiedzialna za wszystko, co się medialnie dzieje, nie? Wiesz, na przykład jak przebiega konferencja, jakie są kurwa posty na social mediach, taki od narracji jakby był, nie? No.